Wszystkiego najlepszego!
Wszystkiego dobrego.
Witajcie w moim sto pierwszym moim odcinku. Przedstawię Wam lampę do akwariumu słodkowodnych o mocy jedenastowatowych z firmy AQUAEL. To jest oświetlenie z firmy Aquaela. Kupiłem je na przykład w dwa tysiące jedenastym roku, te oświetlówki. Jestem zadowolony z tych świetlówek. Służyły mi na przykład przez osiem lat. W tym akwariumie akurat służyły przez osiem lat.
Czas świecenia w różnych godzinach dawałem. Raz w roku na przykład przez rok działały przez osiem godzin, później zmniejszyłem na sześć godzin i znowu na osiem godzin. I co rok tak mniej więcej takie zmiany godziny robiłem i tak, takie oświetlenie gdzieś jak się świeciło raz przez osiem godzin, raz przez sześć godzin. Yy, tak się świeciły. Po ośmiu latach ta oświetlówka jedna mi się spaliła. Po ośmiu latach chciałem sobie dokupić jedną świetlówkę taką samą. Z powodu tego, że jestem zadowolony z tej oświetlenia. Firma Aquaela akurat już nie produkuje, po prostu zlikwidowali i jestem z tego niezadowolony. Z powodu tego, że ładny promień światła dawają, jak dwie świetlówki razem połączymy, bo jedna świetlówka jest dla roślin i koloryzujących ryb, druga barwa to jest jasna, biała, a tamta była czerwona. I te dwie świetlówki jak połączyliśmy, bardzo ładny promień dawają i bardzo ładnie roślinki rosły w tym czasie. Bardzo byłem zadowolony z tych świetlówek i po ośmiu latach, tak jak mówiłem, że jedna się świetlówka się spaliła. Nie mogę tu kupić, to jest jedna świetlówka jedenaście watów pali, nie mogę kupić, ale rok wcześniej te jeszcze świetlówki w sklepach akwarystycznych widziałem, te zamienniki. Żałowałem, że nie kupiłem wcześniej rok do tyłu, ale to już było po fakcie, jak już przestali produkować. No i wziąłem, schowałem te do komórki z powodu tego, że jedną świetlówką nie będę świecił i dokupiłem sobie też z firmy Aquaela właśnie takie świetlówki. To już przedstawię Wam w kolejnym moim filmie te świetlówki. I dlaczego wyjąłem teraz z komórki? Z powodu tego, że w, po dwóch lat, po dwóch latach wyjąłem z powodu tego, że na przykład kupiłem akwarium od Przemka z Szczecina kupiłem i stwierdziłem, że tę, tę obudowę wykorzystam. Jedną świetlówkę, która jest spalona, wyjmę i zamiennik sobie kupię, bo można kupić sobie zamiennik, ale oświetlenie LEDowe. I nie ma takiej, to muszę się pocieszyć z LEDowym. Sobie kupię LEDowe. Mam nadzieję, że na przykład te oświetlówki LEDowe mogę sobie dokupić, chyba te dziesięć watów może sobie dokupię, czy tam jedenaście watów może być, żeby naj, taka naj, naj, najmocniejsza taka, żeby była dziesięciowatowa LEDowa. No to pójdę dzisiaj, właśnie się wybieram do sklepu, może znajdę taką świetlówkę do tego, do tej obudowy. Tak właśnie wygląda ta obudowa. I wyjmąć można tak sobie, zobaczcie sobie, o.
Ciągniemy do przodu. Na początku nie wiedziałem, bo myślałem, że gdzieś to, za, to się kręci, a to, to trzeba pchać do przodu. Trzeba pchać. O! Teraz wy, wyjąłem. O, wyjąć i tu jest takie na, na nasuwanie jest. I takiego zamiennika muszę oświetlówkę LEDową sobie poszukać. Tą świetlówkę sobie wezmę, żeby poszukać do tej obudowy. I co? Dzisiaj mamy co? Piątek. Piątek jedenastego września dwa tysiące dwudziestego roku mamy. W przyszłym tygodniu zacznę na przykład po prostu zalewać akwarium w pracy. Już akwarium jest w, w, na przykład już jest, tylko jeszcze nie zalany. W przyszłym tygodniu chcę zalać właśnie akwarium, chcę sprawdzić, przetestować go. I właśnie jak będę zalewał akwarium, no to muszę mieć oświetlówki, oświetlenie. Te jedno oświetlenie sobie zostawię, które jest dobre. Drugą oświetlówkę, która jest, można kupić LEDową, no to sobie dokupię do tej obudowy LEDową. To zaraz wam na pewno dzisiaj może spróbuję wam przedstawić. Jak nie dzisiaj, to jutro wam przedstawię, jaka świetlówka LEDową sobie kupiłem. Przedstawię wam oświetlenie, czyli tu mamy świetlówkę zwykłą jedenastowatową, druga świetlówka LEDowa, czyli sześciowatowa na tej obudowie. Obudowa jest starsza wersja z firmy Aquael, tak wygląda obudowa. Do grubości szyby można było zastosować tu od czterech do sześciu milimetrów grubości możemy sobie przypiąć na szybę górną. I tak wygląda w rzeczywistości oświetlenie tej obudowy starszej wersji. I tu mamy na przykład długość kabla o zwykłej oświetlówce jedenastowatowej mamy sto osiemdziesiąt centymetrów, długość kabla LEDowej sześciowatowej mamy sto siedemdziesiąt centymetrów, czyli krótszy o dziesięć centymetrów. Firma Aquael powinna zastosować długość kabla co najmniej dwa metry. Przy dwóch metrach zawsze dojdziemy do swojego gniazdka. I tak wygląda obudowa, starsza wersja z firmy Aquael. W tej chwili świecą dwie świetlówki, czyli jedna świetlówka jedenastowatowa, zwykła, drugie na przykład oświetlenie LEDowe sześciowatowe. Taki promień uzyskujemy światła w tych dwóch oświetleniach. Jak miałem na przykład te stare świetlówki jedenastowatowe, czyli jedna świetlówka była dla, dla wybarwiających ryb, czerwona to była, i jak dla roślin. Druga świetlówka miałem tak samo, była jedenastowatowa, która mi się spaliła, czyli promień światła białego dawało więcej białego i promień światła lepszy jakościowy mia-, był na przykład przy tych dwóch świetlówkach i ładnie po prostu wybarwiały mi się ryby i jak ładnie mi rosły po prostu rośliny przy tych dwóch oświetleniach jedenastowatowych. Można było tak samo dokupić drugą wersję oświetlenia, czyli niebieski kolor, czyli na przykład niebieski pasował do akwariumu biotopu Wiktorii, jak do drugiego biotopu Malawi, jak do trzeciego biotopu, czyli Tanganika, lub do czwartego, czyli morskiego akwariumu. Można było zastosować właśnie takie niebieskie oświetlenie. Można nawet sobie dokupić w zastępstwie, czyli oświetlenie LEDowe niebieskie sześciowatowe, jak i trzywatowe można zastosować. Te świetlówki kupiłem na przykład w dwa tysiące jedenastym roku. Jak zakładałem akwarium, po iluś tam latach miałem przerwy i było można w dwóch rodzajach oświetlenie kupić, czyli jedenastowatowe lub drugie oświetlenie dziewięciowatowe. I tak samo można było w dwóch rodzajach kupić w obudowach, czyli podwójne oświetlenie w jednej obudowie lub pojedyncze w jednej obudowie. To miało, miało się do wyboru, do koloru, jak ktoś chciał. Ja chciałem właściwie kupić sobie podwójne oświetlenie w obudowę i jak najmocniejsze oświetlenie, ze względu, że na przykład rośliny, w zależności jakie mamy rośliny. Ja miałem akurat takie rośliny, że musiało być na przykład sporo dużo tego światła i dlatego mocne oświetlenie sobie zastosowałem. Później zaczęli stosować oświetlenie LEDowe, czyli to był rok dwa tysiące piętnasty, dwa tysiące szesnasty, jakoś tak przełomowo. Mniej więcej wchodziły oświetlenie LEDowe, ale została ta sama obudowa z firmy Aquael, tylko wsadzili do tej obudowy oświetlenie LEDowe o mocy sześciowatowej lub trzywatowe. Dwa wybory mieliśmy mocy oświetlenia LEDowe. Do dwa tysiące dziewiętnastego roku to jeszcze tak były gdzieś te oświetlówki, na przykład te zwykłe jedenastowatowe, dziewięciowatowe, to jeszcze nie więcej były, ale już rzadko w tych sklepach ak-, akwarystycznych. Już dwa tysiące dwudziestym to było już po praktycznie szukałem, nie mogłem znaleźć. Kupiłem oświetlenie LEDowe, sześciowatowe, a po jakimś czasie gdzieś tam jeszcze znalazłem jedenastowatową świetlóweczkę, ale to już nie kupiłem ze względu, że już zastosowałem oświetlenie LEDowe.
Tu mamy na przykład oświetlenie, które odbija się o kafle wody z góry. Mamy, pokazuje. Czyli mamy na przykład oświetlówkę jedenastowatową, drugą mamy oświetlenie LEDowe sześciowatowe. Jedna świetlówka, tak jak mówiłem, jedna mi się spaliła, no to zastępstwo zrobiłem, oświetlenie LEDowe zastosowałem. I zobaczcie sobie, tu mamy świetlówkę na przykład jedenastowatową czerwoną, ładny kolor, y, po prostu od, o, promień światła daje, czerwień do jasnego białego taki mniej więcej wchodzi. Yy, druga świetlówka LEDowa w kolorach trzech mamy, czyli na przykład biały kolor, czerwony kolor, jak i niebieski mamy w kolorze w trzech oświetleniu LEDowym, sześciowatowym.